Witaj w podróży do niepokonanej pewności siebie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co odróżnia zwycięzców od reszty? Dlaczego niektórzy ludzie wydają się być nieugięci w obliczu przeciwności, podczas gdy inni szybko się poddają? Odpowiedź tkwi w sile charakteru i pewności siebie, którą można wyćwiczyć i wzmocnić jak mięsień. Zapraszam Cię na fascynującą wyprawę, podczas której odkryjesz 7 kluczowych nawyków, które pomogą Ci zbudować niezachwianą pewność siebie i uczynić Cię niepokonanym w każdej dziedzinie życia. Te strategie to nie tylko teoria, to praktyczne kroki, które możesz zacząć stosować już teraz, by zmienić sposób, w jaki myślisz, działasz i reagujesz na wyzwania. Przygotuj się na inspirującą podróż, która odmieni Twoje życie. Oto 7 nawyków, które zbudują Twoją pewność siebie i uczynią Cię niepokonanym. 1. Bądź zwycięzcą w każdej sytuacji. Nie pozwól, aby zewnętrzne okoliczności, takie jak relacje czy praca, decydowały o Twoim samopoczuciu. Skup się na wygrywaniu w obszarach, które są dla Ciebie ważne. Każde małe zwycięstwo buduje Twoją pewność siebie i sprawia, że stajesz się mocniejszy. 2. Wykorzystuj dźwignię zaufania. Pamiętaj, że posiadanie opcji w życiu to prawdziwa dźwignia. Im więcej masz ścieżek, tym większa Twoja pewność siebie. Zaufanie do siebie wzrasta, kiedy wiesz, że masz alternatywy i możesz wybierać. Daje to siłę, by podejmować śmiałe decyzje. 3. Bądź niebezpieczny, ale nie agresywny. Twoja obecność powinna budzić respekt, a nie strach. Bądź kimś, kto jest spokojny, ale potężny. Ktoś, kto przez swoją stabilność i wyważenie jest postrzegany jako niebezpieczny. To nie o agresję chodzi, ale o to, by inni odczuwali twoją siłę. I 4. Oddal się od słabości. Odrzuć wszelką słabość, zarówno fizyczną, emocjonalną, jak i psychiczną. Pracuj nad sobą, by być silnym we wszystkich aspektach życia. Silna postawa, umysł i emocje tworzą niepodważalny fundament pewności siebie. 5. Rozwiązuj problemy z opanowaniem. Prawdziwa SiłaCharakteru objawia się w trudnych sytuacjach. Bądź osobą, która zachowuje spokój, kiedy inni panikują. Rozwiązując problemy, pokazujesz, że jesteś nie tylko odporny, ale i zdolny do prowadzenia innych przez trudności. 6. Miej zamiary i powód. Wiedz, dlaczego robisz to, co robisz. Twoje działania powinny być celowe i świadome. Miej jasno określone cele i przyczyny ich realizacji. To nie tylko nadaje 7. Postaw siebie na pierwszym miejscu.
Dbając o swoje potrzeby, stajesz się mocniejszy i bardziej niezależny. To nie o egoizm chodzi, ale o zdrowe zarządzanie własnym życiem i priorytetami. Kiedy ty jesteś na szczycie swojej listy, wszystko inne zaczyna się układać. Pamiętaj, że pewność siebie nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem, które pozwala ci żyć pełniej, śmielej i z większą satysfakcją. To podróż, na której każdy krok naprzód sprawia, że stajesz się bardziej odporny i gotowy na wyzwania, jakie przynosi życie.